Witajcie, moi drodzy. Przed nami najnowszy wrześniowy numer magazynu White Dwarf, w którym, jak widzicie na okładce, na tej obwolucie, która jest, trzyma ten cały magazyn w kupie, jest masa rzeczy. Przede wszystkim mamy The Tome Celestial, czyli taki Index Astartes dla A O S-a i tam będziemy mieli Emerald Host, podejrzewam, że tych właśnie ziutków. Będziemy mieli Index Astartes Flesh Tearers, jest to rzecz, która mnie bardzo interesuje. Poza tym będziemy mieli nowe zasady do bitw powietrznych w Sigmarze, rozszerzone zasady do te, obsługiwania się, obsługiwania się terenami w Necromundzie, dwadzieścia stron Hobby Guides i dużo, dużo więcej dla Age of Sigmar i Warhammer czterdzieści tysięcy. Zapraszam do przeglądu tego numeru. Jak widzicie, magazyn jeszcze nie był otwarty, więc będę z Wami go na żywca przeglądał. Troszeczkę inaczej, inna forma niż do tej pory, ale chciałbym razem z Wami mieć te przeżycia, te uczucia, te emocje, przeżyć z Wami to razem i przejrzeć ten magazyn w tym momencie z Wami, poznać content i zapoznać się z tym, co jest w środku, więc wybaczcie, jeśli nie będę wiedział wszystkiego, co tam jest i nie będę mógł Wam dać więcej info. Wysypmy to wszystko, to chyba wszystko. Tak, już pusto. No i co tu się znajduje? Słuchajcie, przede wszystkim mamy kartę taktyczną do Necromundy. Przesunę sobie to na razie. O matko, jak się tu naśmieciło. Jak się tu naśmieciło. Ciach. Przede wszystkim mamy kartę taktyczną do Necromundy. Zbliżmy sobie troszeczkę i zobaczmy, co tutaj jest. A present for you! E, karta, którą możemy zagrać, e, kiedy aktywujemy na jednego z naszych graczy e, i kładziemy center three inch blast marker on the fighter who has just activated. Czyli kładziemy marker, blast marker wybuchu na e, naszym graczu, który właśnie, e, którego, którego właśnie aktywowaliśmy i rzucamy kostką D sześć i po prostu gdzieś to leci. E, sprawdzamy, co za tryb granatu. No ogólnie e, po prostu znikąd niesamowity po prostu prezent dla przeciwnika. Nasz aktywowany gracz, zawodnik po prostu rzuca granatem jednego, jednym z trzech. Druga rzecz to jest Gotrek, jeśli dobrze pamiętam, do wykorzystywania go w Warcry'u po prostu. Czyli tu mamy jego kartę, jego umiejętności. Ma trzydzieści pięć życia, więc to jest tak naprawdę sporo. Ma tylko trzy, trzy cale ruchu, to jest niewiele. pięć tarczy, więc to jest spoko. Damage'u tak średnio trzy sześć, to nie jest nic, nic niesamowitego, ale ma sześć kości, także tutaj jest, nie sześć kości, sześć, no, wynik sześć. Całkiem nieźle. Fajna grafika z tyłu jest. Bardzo fajna, że to jest taka wyjątkowa grafika, więc jak będziemy mieli go w kartach gdzieś, to nieważne, którą stroną ta karta się ułoży, będziemy widzieć, co to jest za gościu.
Odsuniemy się z powrotem. E, dalej co mamy? Idąc jeszcze tym tropem, e, to jest plakat, z tego co widzę. O, to jest plakat. Matko Bosko. Matko Bosko, w którą to stroną jest? W którą to stroną to jest? Tak? W tą stronę? Chyba w tą stronę, ale tak trochę dziwnie. Bo niby w tą stronę, ale budynki są w tą stronę. Ktoś miał tutaj niezłą fazę. Widać, że to jest fotomontaż. Tak trochę to odegnę. Widać, że to jest fotomontaż, bo te podstawki tak tutaj nie, nie leżą idealnie. Ale pomysł jest całkiem fajny, żeby to tak przedstawić inaczej. No to na pewno nie jest teren od G W. To już mogę na pewno stwierdzić. <laughs> Jakaś to jest y, samoróbka, ale fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje. No tylko, że szkoda, że znowu Ultramarines. A tutaj mamy Spellfuck Spire i to z tego co kojarzę to jest do, do Warhammer Underworld, czy tam Beastgrave, jak to się teraz nazywa, tak mi się, tak mi się wydaje. Nie, będziemy musieli zobaczyć w, w magazynie już, ale wiem, że to jest jakaś właśnie pojedynki czterech magów. E, nie wiem, czy po prostu nie jest to do Sigmara. E, czekajcie, bo tutaj coś na froncie powinno być napisane. E, <coughs> Download for Digital New Card in Necromunda, Digital Download for Warhammer Age of Sigmar Champions. Czyli to może być coś do Age of Sigmar Champions. Mini Game of Poster Mat. Zobaczymy. Zobaczymy, co w tym jest, co to jest, ale poza tym, jak nie gracie w, ta, w to, to macie fajny plakat do Kill Teama w klimacie Kill Teama. Dalej mamy Necromunda Gangs, Gang Raids. E, to jest suplement gry. Bardzo fajnie wydany, że to jest po prostu w stylu podręczników, tylko że to jest akurat ile tam? osiem stron. E, nie, więcej. O kurczę, słuchajcie, to jest, tutaj jest dwanaście. Więcej nawet, kurczę, naprawdę sporo. No i co tu mamy? Co tu mamy? Mamy Necromunda Gang Raids. Co to jest? Gang, a, scenariusze gang raidów, czyli po prostu, że nasze gangi gdzieś będą kogoś atakować, po prostu wpadać na czyjeś terytorium. No i mamy Daylight Robbery, wykorzystujące już te nowe panele jako podstawę do budowania planszy. Czyli pewnie trzeba stąd, pewnie gdzieś wejść tu, złapać te rzeczy i uciec, a teren jak rozstawicie, to dowolnie. Tylko tak musi być ustawiony teren. Mercator Storehouse Heist, czyli napad na magazyny Mercatorów. Mercator i tutaj gdzieś jest jakiś też, pewnie trzeba się dostać z którejś strony. No w każdym razie trzy, trzy, cztery scenariusze. Fajnie, no, fajne dodatkowe scenariusze. Magazyn kosztował tyle, co zawsze kosztuje, więc można stwierdzić, że za darmożkę, nie? Po prostu trzy, cztery, przepraszam, cztery scenariusze i zasady ogólnie, jak to, jak tym zarządzać. Fajny sposób na wydawanie dodatków. W ten sposób, w tym formacie mi się podoba, szczególnie jeśli to jest za darmo.
I właśnie wtedy za, za rok można wydać właśnie zaktualizowaną wersję kodeksu jakiegoś, czy nie kodeksu, tylko rulebooka, gdzie to wszystko już, te wszystkie suplementy będą. Czyli ja kupując sobie White Dwarfa na bieżąco wszystkie te rzeczy będę miał, a ktoś, kto nie kupuje White Dwarfa, będzie miał je dopiero po roku, no chyba że będzie piracił, ale tego oczywiście nie robimy. No i mamy naszego White Dwarfa, clue, że tak powiem, naszego filmu. Zerknijmy sobie zatem, co jest w numerze. Na pierwszych stronach oczywiście mamy, o matko, edytoriale i różne takie duperelcie. Mamy, przede wszystkim mamy trzy, trzy kategorie. Fun in Dark, tu mamy sporo Necromundy, tu mamy sporo różnych rzeczy odnośnie mniejszych, no pomniejszych systemów, jak na przykład Kill Team, jak Middle Earth, jak Glory Points są z tego, z Beastgrave teraz. No i mamy Age of Sigmar i czterdzieści. No i dalej mamy <laughs> jedno zdjęcie, które mnie urzekło, <laughs> szczerze powiedziawszy. Tak jak sobie szybciutko przejrzałem, żeby tutaj wiedzieć, o czym w ogóle będę mówił. <laughs> Starszy koleś, który ma podkaszarkę do żywopłotu i, <laughs> i pistolet na nerfy i no, ma bonus. Przypominałem, żeby dorzucił jeszcze jedną kostkę, do jak będzie strzelał, bo ma bonus. <laughs> Bardzo fajne. Um, Tutaj mamy fajnie pomalowaną armię Krutów, <clears throat> która wykorzystuje różne elementy Adeptus Mechanicus. No i co? Mamy w Worlds of Warhammer Phil Kelly skupia się nam na wymowie niektórych nazw, jak szczególnie tych takich, które są dosyć kontrowersyjne, jak na przykład czytać Tzeentch, czy czytać to Tzeentch, czy Tzeentch, czy Terzinch, czy jakieś inne rzeczy. No i ogólnie dowiadujemy się, że powinno się to czytać e, Tzeentch, Tzeentch po prostu. Tzeentch przez sy, nie Zinch. Ja zawsze to czytałem Zinch, no żeby podkreślić to, że to jest T, ale okazuje się, że Tzeentch powinniśmy to czytać, bo T Z na początku czyta się jak syc, e, c, czyli takie c, Tzeentch, albo nawet z delikatnym t. No ale <laughs> powiedzmy, to jest takie. Mamy sporo tych różnych wymów. E, jedną z nazw, które tutaj na pewno <clears throat> będzie wyjaśnieniem dla wielu, e, dla innych oczywistą, jest Macragge. E, wiele razy spotykałem się z tym, że ludzie czytali tą planetę jako Macragge. E, dla mnie to w ogóle nie miało sensu. No ale tak tłumaczyli, tak sobie czytali. Jedną rzecz jeszcze chciałem sprawdzić, czy jest napisane, jak się wymawia Chimera, ale nie widzę, <clears throat> w sensie ten czołg Gwardii Imperialnej nie ma, ale to się powinno czytać z tego, co wiem, na przykład jako Chimera, bo jest takie mitologiczne zwierzę, taki mitologiczny potwór, nie Chimera, jak to też niektórzy Amerykanie czytają. No, dużo rzeczy źle robią. <laughs> My, my wszystko z nich papugujemy. W D osiem Points e, pokazane mamy fajnie, jak można te różne bandy z Warcry'a pomalować w inny sposób, e, przekonwertować je i zrobić z nich fajne rzeczy, no to po prostu musicie sobie zobaczyć obrazki, ale tego jest naprawdę sporo. Bardzo prosta, ale fajnie, efektywnie pomalowana banda Orkasów. Iron Golemy w nietypowym, nietypowej kolorystyce, bardzo fajnie zrobione przez nikogo innego jak Maxima Pasturela. <clears throat> No bardzo ładnie to wygląda, nie powiem. No i mamy tereny. Tereny do Warcry'a, między innymi Warcry'a, no bo wiadomo, że to do Sigmara można zastosować lub też jak dobrze spiszecie scenariusz, to też do Kill Teama <clears throat> się nada. No ja dlatego zakupiłem te tereny, bo będę mógł grać sobie, sobie w jakiejś, jak się nazywa, ruinach jakiejś świątyni czy jakiegoś zamku. No i mamy fajnie pokazane Battle Ready i Parade Ready, czyli mamy, tu masz dwa kroki, podkład i kontrast, e, lub takie inne kontrasty, lub takie inne rzeczy. A jak chcesz, to dalej możesz każdy z tych kolorów wyciągnąć jeszcze takimi dry brushami. No i mamy, że Aggaros Dunes wyciągniemy sobie Screaming Skullem, Terradon Turquoise wyciągniemy Baharroth Blue, Space Wolves Grey wyciągamy Corax White'em, no i Gryph Charger Grey też wyciągamy Corax White'em, ale jest ciemniejszy, jest taki bardziej w niebieski, podchodzący trochę, ten bardziej w szarość, zieleń. <clears throat> No ale. I mamy oczywiście efekty pokazane, jak te tereny będą wyglądać Battle Ready. Wygląda spoko, jako tereny klubowe gdzieś tam wystarczyłoby. Nie? I Parade Ready, czyli <clears throat> dużo lepsze. Nawet pokazują, jak robić różne washe, takie zacieki z glutów, algi i jakieś wodorosty, mchy, jak to robić. No i okazuje się, że ta plansza, którą tutaj mieliśmy, ja tutaj sobie pozwolę ją sięgnąć, ta plansza to nie jest do, jak się nazywa, Beastgrave'a, ona jest do Sigmara, jest to pojedynek magów Spellflux Spire, jest to, mamy czterech magów, którzy po prostu rzucają sobie zasady, no i tutaj mamy na kolejnych stronach po prostu zasady do tej minigry, którą możecie wykorzystać. E, Gotrek. <clears throat> Mamy zasady Gotreka, dodatkowo jeszcze poza zasadami i jego specjalnymi abilitkami, które możemy sobie wykorzystywać, jak używamy go w grze. Mamy jeszcze dwa scenariusze, które, takie challengerowe scenariusze, które możemy sobie wystawić. Jedno to jest, gdzie on walczy z jakimiś bandami, a tutaj jest Worthy Kill, gdzie jego chyba się, jego trzeba zabić i po prostu challenge'em jest zabić jego, a nie... Um, no po prostu, on jest naszym przeciwnikiem, tak? Czyli przeciwnikiem naszego współgracza. W Tomb Celestial mamy Emerald Host. No i oczywiście ja zupełnie się nie znam na, na, na Age of Sigmar, więc po prostu przerzucimy, zobaczymy, co tutaj jest, no ale mamy, widzicie, trochę fluffu, trochę lore, no i mamy War Scrolle na Emerald Host, mamy Forgotten Scions, Dolorous, Dolorous Guard i mamy też pokazywane, pokazane malowanie Nighthauntów.
I znowu Battle Ready i rozwinięcie tego Parade Ready. Jest to coś, co ja zawsze praktykowałem, co prawda nie kontrastami, tylko normalnymi farbami na swoich modelach. <clears throat> Często swoje orki, jak miałem ich dużo, malowałem je do pewnego poziomu, po prostu, żeby wszystko było pomalowane i oni wyglądają na przykład tak. I to jest ok, postawiam na stole, nie rzuca się w oczy. Natomiast później zawsze mogę sobie wyciągnąć każdego kolesia, pododawać nowe highlighty, pododawać jakieś burgingi i tak dalej i wyglądają nagle o jeden poziom, od, w przypadku tutaj dwa oczka lepiej i wygląda to trochę lepiej. No i jeszcze, aha, przypominałem, że jest na Warhammer T V pokazane, jak to malować. Dodatkowo jeszcze, aha, mamy Classic Style, tutaj mamy klasycznie, a tu mamy z kontrastami, bardzo fajnie, czyli mamy dwie strony i pokazane też kontrastami, jak wyciągnąć to do z takiego standardu, że hej, stawiasz na stole i grasz i możemy sobie porównać, jak wygląda kontrastowy poziom podstawowy, i, czy zwykły i kontrastowy. No ten kontrastowy wygląda bidnie, natomiast już te to jest kwestia gustu i kwestia stylu, co chcecie osiągnąć. Naprawdę obydwa wyglądają bardzo dobrze, więc <clears throat> bardzo fajny pomysł. Z Flesh Tearersami też tak jest, bo już przejrzałem sobie, zanim tutaj żeśmy e, pozwoliłem sobie przelecieć przez wszystkie strony, żeby wiedzieć, o czym mówię w ogóle. E, Skies of Slaughter to są specjalne zasady do gry e, na niebie e, w Age of Sigmar, czyli wszystkie nasze latające, wszystkie nasze flyery po prostu tutaj mają swoje specjalne zasady, e, specjalne w ogóle nawet manewry są, jak zobaczycie, jakie manewry, skręty i tak dalej. Dużo, tego, dużo tych zasad, jeśli ktoś chce po prostu coś innego spróbować w swojej grze, wykorzystać wszystkie latacze, latacze, latajki, to może. I na koniec mamy duel, mamy pojedynek dwóch, dwóch lataczy i mamy War Scrolle, War Scrolle Ironclada od Arkanotów i e, Bloodthirstera z Chaosu. W, w sekcji Warhammer czterdzieści tysięcy mamy przede wszystkim Warlords of Vigilus, to jest Tale of Four Warlords, oczywiście tutaj macie napisane. <clears throat> No i mamy pokazane, jakie mają postępy. Postępy mają następujące. Tutaj dorzucone pojazdy do tych Tyranid Warriorów chyba, czy Tyrant Guardów, nie kojarzę teraz już tych modeli. Tutaj mamy rozwój naszych tych Raven Guardów, o, o jak się nazywa ten model? Warsuit, Tactical Warsuit. W Chaosie, w Nurglu mamy fajnego Knighta. Bardzo fajnie wygląda ten Knight, powiem szczerze, bardzo fajny dobór kolorów. No to jest naprawdę wysoki poziom malowania moim zdaniem. <clears throat> Fajne brudzingi, fajne zacieki, fajne tutaj yy, mięcho zrobione, skóra, bąble, bardzo fajnie to wygląda. No i mamy oczywiście jeszcze Khorna, yy, armię Khornową, która tutaj się pokazuje. W Echoes of the Warp Aleksander Tuxford, który jest człowiekiem, który opisuje, <clears throat> jest odpowiedzialnym za pisanie fluffu, właśnie opisuje mniej więcej, jak czasami opiera się na artykułach czy jakichś postach różnych z community po prostu, żeby tworzyć fluff, bo czasami ludzie mają fajne pomysły i wykorzystuje to. Mamy przykład taki, takiego jego notki małej, którą, którą kiedyś, kiedyś tam gdzieś stworzył, czy nie wiem, może nawet stworzył na potrzeby tego artykułu. W każdym razie, jak chcecie stworzyć sobie postać, która naprawdę dać jej trochę głębi, to <clears throat> warto im napisać taki, taką notkę, żeby było wiadomo, skąd się taki koleś wziął, na przykład w przypadku orków, co, z jakiego Ła jest, co on robi, dlaczego jest taki ważny i dlaczego jest waszym, czy tam moim na przykład warbossem. Index Astartes Flesh Tearers. Mamy oczywiście troszeczkę lore, mamy kolorystykę, nic, nic specjalnego odkrywczego. Mamy tutaj, mamy trochę jakieś tam krótkie opowiadanko. Zobaczymy, co, co, co w tym opowiadanku jest. No jest opowiadanko, tak? Bloodforge i Of Rage and Blood. Nie wiem, czy są dwa osobne, czy jakiś po prostu coś. Mamy scenariusz. Mamy scenariusz z Echoes of War, czyli takich, jak to się nazywa, pre-enactment, czyli takich nie rekonstrukcyjnych, tylko pre-rekonstrukcyjnych, czyli rekonstruują coś, co będzie w przyszłości. <laughs> No bo mamy oczywiście tak, jak się nazywają, Maelstrom of War i, i ten drugi. Wyleciało mi z głowy, jak się nazywają, to są takie bardziej e, normalne misje, a to jest po prostu misja, które nie zawsze są symetryczne. Zresztą widzicie po rozstawianiu, że nie zawsze są symetryczne. Mamy stratagemy do tego, do tej misji i mamy dalej niewiele więcej. I jestem mocno rozczarowany, powiem Wam szczerze. E, mamy tutaj modele pokazane, mamy Kill Team, Gabriel Seth i jego Honor Guard. E, no mamy malowanie Painting Flesh Tearers, czy malowanie Flesh Tearersów, znowu w klasiku, Battle Ready i Parade Ready, czyli normalnymi farbami i kontrastami. Jak sobie zobaczycie, to e, no powiem szczerze, ten czerwony malowany kontrastami bardzo fajny jest. Także nie wiem, jak będę malował kiedyś swoich Flesh Tearersów. E, I to wszystko. Jestem masakrycznie rozczarowany, bo w porównaniu do innych to tu nic nie ma. Nic nie ma po prostu. Zupełnie. Jest to trochę lore. I co to jest? Misja? Misję mi dali? No halo. No więc tak, moje plany grania Flesh Tearersami tak naprawdę spełzły na niczym. E, chyba nie będę e, za bardzo się angażował, bo teraz w sumie e, do końca nie wiem, czy muszę kupić kodeks Space Marinów dwójkę, e, czyli tą drugą edycję, czy wystarczy mi kodeks Blood Angelsów do grania nimi i po prostu zamieniam sobie, key, sobie keywordy Blood Angels na Flesh Tearers. Jeśli ktoś wie i może mi podpowiedzieć, to niech mi powie, bo mam nadzieję, że nie muszę teraz dokupić kodeksu Space, Ultra, Space Marines wersja druga, że nie muszę kupić Blood of Baal, tylko wystarczy mi na przykład kodeks Blood Angelsów, który mam i ewentualnie te cztery strony z Blood of Baal i to, cokolwiek miałoby mi to pomóc w graniu Flesh Tearersami. Szkoda, bardzo szkoda, bardzo szkoda, że tak mało jest i jestem mocno zawiedziony tym, co tutaj jest. No ale w sumie z drugiej strony, yy, czego można się spodziewać? No, Blood of Baal jest yy, O matko, wyleciało mi z głowy. Chapter Master Flesh Tearersów. E, Jesus. Gabriel Seth. <laughs> Wyleciało mi z głowy. Nie ma Nasira Mita, nie ma żadnych innych kolesi. Z tego co pamiętam. No bida, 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 bida. Na szczęście dalej mamy fajnie, bo jest znowu, tak jak powiedziałem, Red Gobbo, zasady do Red Gobbo i jego poziomy, jak on tam startuje w różnych, na różnych poziomach. Mamy misję, w której on jest specy-, specy-, gościem specjalnym. E, musi być w grze, żeby, żeby tam tą misję zagrać. Oczywiście możecie sobie to przekonwertować na jakąś narracyjną misję i zagrać w coś innego. W Battle Reporcie mamy grę na dwieście dwadzieścia punktów, czy tam dwieście, dwieście dziewiętnaście tu i dwieście dwadzieścia tutaj, czyli jest całkiem sporo power leveli, nie punktów, przepraszam, power leveli. Całkiem duża, duża armia, jak widzicie, no tutaj raz, dwa, trzy, nie, przepraszam, trzy, trzy Riptide'y, dwa Storm Surge, to sporo punktów i musi być. Ghost Kill jeden, no sporo, z dwa tysiące punktów, jak nie więcej. To musi być, dwa i pół, może nawet. Na dużym stole osiem na cztery grają, osiem stóp na cztery stopy. No i cóż, ja tu szybciutko przewinę sobie tak, żeby nie wskazywać Wam wyniku, jaki się zakończył, ale gra się zakończyła. Eee, zwycięstwo, nie powiem czyje, przewinę, żebyście nie, nie mieli spoilera. Dalej mamy Glory Points do Beastgrave'a. E, oczywiście jak zwykle taktyki. Ja w tę grę już nie jestem zaangażowany, więc nawet nie wiem, co tutaj dokładnie jest. Wiem, że jakieś mówią o wystawianiu się, objective kartach, gambitach i upgrade'ach i końcowej fazie, więc podejrzewam, że te karty, które tutaj są wymienione, jest coś opisywane na tem-, na temat tego, jak je używać, jak je wykorzystać, ich maksymalny potencjał. Do Blackstone Fortress mamy Penitent, nie Engine, tylko po prostu Pe-, Penitenta siedemset siedem, czyli jest ten jeden z Arkoflagellantów, mm, oraz zasady do pro-, wprowadzenia i prowadzenia, e, obstawy jakiegoś naszego głównego bohatera. E, dodatkowo mamy oczywiście o, o, taką s-, kawałek fluffu na temat Penitent siedemset siedem <clears throat> oraz jego kartę do gry. Ciekaw, czy to wychodzi gdzieś w P D F-ie, że można było sobie w, duż-, w wyższej rozdzielczości wydrukować. E, dalej mamy misję Salvation of Penitent siedemset siedem. Znowu gdzieś on tutaj jest, jak widzicie, w środku i trzeba go ocalić i trzeba go wyciągnąć. No i oczywiście są dalej zasady do, nie wiem, czy do misji, czy do czegoś, Expedition Rules, nie mam pojęcia. W Strike Force Astartes mamy tutaj Army Showcase, która pomie-, jest pomieszaniem, słuchajcie, czterech armii tak naprawdę: Ultramarines, Blood Angels, Adeptus Custodes i tutaj do, do końca nie wiem czego, chyba Deathwatch? Wygląda, wygląda na Deathwatch, no zobaczmy. Ultramarines bardzo fajnie pomalowani z Guillimanem, Blood Angels z Captain Antargo, który jest, stoi na ich czele. Dalej mamy Adeptus Custodes and Deathwatch Forces, tak, czyli Deathwatch, dobrze zgadłem. No i tyle. Fajnie pokazane. Return to Zone Mortalis, czyli tutaj Necromunda. I tu jest pokazane, czy mamy nowe zasady do Zone Mortalis, jak tu grać w Zone Mortalis w dwa D, czyli na płasko, <laughs> bez żadnych większych, większej ilości terenów. Mamy zasady co do odnośnie otwierania drzwi i tak dalej, skrzynek, czy nie skrzynek, Schodów, paneli kontrolnych, przejść, jakichś rur i tak dalej, jak to wszystko można wprowadzić, otworów w podłodze, wycieków toksycznych i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście Cycle Protein Reclamator Basic <laughs> i Protein Reclamator, czyli tych takich rzeczy, które tu się pojawiły na tej, na tym stole. I dalej mamy wykorzystany, co tutaj widzimy, jakiś fajny stół, po prostu jest pokazówka Games Workshopu, pokazany ten stół, więcej zdjęć, jak to wygląda, <clears throat> jak było zrobione mniej więcej i skąd pomysły. No trochę, trochę fajnie modelarsko można się zainspirować. Dalej mamy zasady do Middle Earthu, mamy zasady dla y, Dark Lorda Saruman the White. E, czy zasady? Nawet nie wiem, czy to zasady, czy po prostu lore jakiś. Nawet zasad nie ma, nie. Po prostu jest y, jakiś jego lore i tyle. E, Okej. Okay. No i Inside the Studio. E, nic ciekawego w sumie. No i okładka, która pokazuje nam, jak wygląda plakat. Więc tak, moi drodzy, wygląda najnowszy grudniowy numer White Dwarfa. Jest naprawdę pełen e, dobroci. Nie wszystko dla wszystkich, no ale mamy planszę do gry, która jest też plakatem, więc dla graczy w czterdziestkę czy w Kill Teama będzie fajnie. Są zasady dodatkowe do Necromundy e, i są te dwie karty e, do Warcry'a i do Necromundy także. Tego nie wiem, czy wykorzystam, bo nie mam tego modelu i nie mam zamiaru go mieć, natomiast to pewnie gdzieś tam wrzucę w karty i zaskoczę kiedyś swojego przeciwnika. Także, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie kolejnego przeglądu magazynu White Dwarf. Zapraszam Was do następnych wydań, do następnych materiałów, a na razie żegnam się z Wami, dziękuję bardzo i zapraszam do następnego razu.